Witajcie, z tej strony Lovi. Zapraszam Was do największego shoppingu na tym kanale. Ym, ben... Samolot. Nie. Helikopter. Helikopter pozwolił mi już nagrywać, więc informuję Was, że w tym shoppingu będzie aż osiemdziesiąt osiem figurek. Najpierw pokażę Wam dodatki. Zapraszam. Sporo tego jest. Tak się prezentują te dodatki. Nową rzeczą też jest to opakowanie. Oraz coś, czego naprawdę się cieszę, bo to Pet Shop oryginalnie zapakowany. Kratka tysiąc siedemset jeden. To teraz pokażę Wam resztę pet shopów. Ym, Tego bulldoga nie dostałam na urodziny, tylko go wczoraj bodajże znalazłam, jak byłam na spacerze. Tutaj mamy trzy wróżki, ym, pieska z G trzy, dziobaka, zresztą mam już wszystkie dziobaki tego kształtu, kiwi, tą wróżkę, tą wróżkę. Tego ślimaczka dostałam w gratisie i mi się powtórzył, tu mam pszczółkę, flaminga, flaminga, strusia, kota z zestawem, e, który był w zestawie z o tym shorthairem, warianta europejskiego tego misia, sówkę z brokatem, wilka, jaguara, tabikata, mm, destinkata, morsa, pancernika, jorka, wieloryba. Tego pudla zawsze chciałam go mieć. Myszę, tutaj jest baby, ten nietoperz. Mysz, te dwa brakujące trojaczki. Short hairkę, właśnie z nią był ten pet shop zapakowany. Dostałam tego w gratisie. Z nimi. Tutaj mamy dzięcioła, myszę, pancernika, mrówkę, strusia, papuszkę kakadu. Ym, pogubiłam się. Kangura, sarnę, pszczółkę, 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 papugę, krokodyla, jaguara, szopa, y, królika y, i tą małpę. Y, wydrę, y, nie, pogubiłam się. Maskonura, wróżkę, kraba, jorka, szopa, szopa i szopa. Tukany, brakuje mi już tylko dwóch do wszystkich. Nietoperza, kangura, wróżkę, psa, szopa, węża, psa pasterskiego, misia, papuszkę, papuszkę, wróżkę, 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 wróżkę. I teraz Clear Collection, którą zbieram.
Tutaj natomiast dwie papuszki i bryloczek. I teraz coś, z czego cieszę się najbardziej. Wariant. Koliego kratka pięćdziesiąt osiem kosztuje razem z tym, co miał w zestawie, tym mini domkiem, nie wiem ile, ale ja to wszystko upolowałam za... Zaraz wam pokażę za ile, znaczy powiem. Mam go i kosztował mnie razem z tym domkiem i z tymi okularkami dwadzieścia złotych. Więc yy, wow. No dobra, to już tyle, bo mam urodzinki, więc się bawię. W międzyczasie tylko nagrałam. Pa.